Kochani, w siódmym vlogmasie. Witam się z Wami, kochani, w nowej piżamce. <laughs> Jak możecie zauważyć, są już takie spodenki dłuższe. I tak, wstałam, troszeczkę sobie pospałam, bo jeśli mam wolne, no to sobie troszeczkę dłużej śpię. I teraz będę brała swoje suplementy. Jedne to są redukcja tłuszczu. Teraz postanowiłam, że do tej niespodzianki, którą Wam kiedyś przekażę, <clears throat> będę regularnie tego używać oraz usuwanie nadmiaru wody z organizmu, więc biorę teraz swoje suplementy. Tak jak ktoś pytał, ja popijam sokiem, bo nie lubię popijać tabletek wodą. Nie daję rady wtedy połknąć tabletek. Dlatego zawsze popijam je sokiem, no a w ciągu dnia wtedy piję wodę. No, także tak, ja będę się teraz przebierała i mam taki plan dzisiaj, żeby troszeczkę rozbudzić mojego paznokciowego Instagrama i zrobić wzorki paznokciowe. Jakieś, wiecie, reniferki, Mikołaje i tak dalej, i tak dalej. I również dodam to na swojego TikToka. A dodatkowo później pewnie będziemy jechać na zakupy. No i tutaj muszę zrobić jeszcze pranie. Także tak, taki dzisiaj kolejny domowy vlog. Pogoda nie zachęca do wychodzenia, więc no niestety siedzę w domu. Zaczynamy od otworzenia kalendarza. Dzisiaj mamy vlogmas numer jedenaście. Ja już okienko widzę. <clears throat> I tak się prezentuje to okieneczko. I mamy coś takiego. Psa. Zaraz Wam powiem, co to jest. Liquid Blush. Blusher. Mhm. Czy to przypadkiem nie jest do policzków? Tak mi się wydaje. Bo wiecie, jest taki delikatny, więc wow, fajnie, bo yy, chciałam kupić jakiś róż taki, wiecie, w płynie, więc teraz mam.
Nie, jestem z tego jestem bardzo zadowolona. Wczoraj rozświetlacz, dzisiaj róż do policzków i jeszcze w płynie, który bardzo chciałam. Fajnie. Jestem zadowolona. Dobra. E, miłe rzeczy teraz się kończą. E, trzeba brać się za obowiązki. E, muszę jeszcze dla Was zmontować dziesiątego vlogmasa, e, więc tak, troszeczkę jest roboty dzisiaj. No, wczoraj udało mi się nadrobić e, do zmontowania dwa, e, a dzisiaj jeszcze został mi tylko jeden. Także super, cieszę się. Skończyłam, kochani, robić pierwsze wzorki świąteczne. Tak się prezentuje ciastek i laska cukrowa. No dajcie znać, czy Wam się podoba, bo mi bardzo, bardzo, bardzo. Pokażę Wam jeszcze, co mi przyszło. Wczoraj zamówiłam już świąteczne rzeczy. I tak, znaczy świąteczne. Koc jest czarny, bo bardzo chciałam czarny koc, ze względu na to, że mamy tutaj dodatki czarne. No i wiecie, będzie pasował taki kocyk. Hopsa. Tak się prezentuje. On jest dosłownie taki sam jak ten. Tylko wiecie, w kolorku czarnym i chyba on jest troszeczkę większy. Ale to spoko, ja lubię duże koce. I tutaj mamy jeszcze poszewki na poduszki. Już Wam wyjmuję i pokażę. Dobra. Pierwsza prezentuje się w ten sposób. Let it snow. Nie jest to jakoś super jakość, ale fajnie, bo to tak, wiecie, do ozdoby. Kolejna Merry Christmas. Następna Believe. Zobaczcie, no jakie słodziaki tu są. Bardzo mi się podoba. I jeszcze Baby It's Cold Outside. Taki bałwanek słodki. I widzicie, że są czerwono-czarne elementy, więc idealnie będą pasowały tutaj do naszego pokoju. Tak się prezentują te poduszeczki. No to to nie wygląda słodko. Później jeszcze, wiecie, przeprasuję, żeby tak to nie wyglądało. Ale no patrzcie, jak pięknie. Hej kochani, ja wróciłam do domku i, i podczas tego, jak mnie w domu nie było, dostałam telefon, że jutro mam spotkanie w pracy em, i będę robiła pazurki, em, wiecie, no, no interview, no takie jakby rozmowa kwalifikacyjna. I właśnie sobie teraz ćwiczę na drugiej ręce, bo będę robiła na sobie, e, a na drugiej e, ręce sobie, wiecie, zdjęłam. Tu mam takie czerwone tu, a tutaj w rzeczywistości nie mam. Dobra, nieważne. I właśnie na tej rączce sobie teraz ćwiczę i będą to paznokcie akrylowe, więc no. Częściej robię żelowe, a teraz właśnie będę musiała zrobić akrylowe. Więc tak, jestem już na... Mm, zostały mi dwa ostatnie do opiłowania. No, zobaczymy, jak, jak mi pójdzie jutro. Trzymajcie kciuki. To nie jest łatwe, bo będę musiała mówić po angielsku, a ja się strasznie wstydzę. Bardzo.
Więc tym bardziej będzie dla mnie źle i że nie zrozumiem jakichś, wiecie, będę się jeszcze uczyła dzisiaj jakichś słówek, których nie znam, związanych z paznokciami. No, zobaczymy. Trzymajcie za mnie kciuki. Jutro o godzince dziesiątej. Kochani, zrobiłam pazy. Tak się prezentują. Na szybko, lewą rączką. Tak, żeby coś jutro na tej prawej ręce było. Hopsa, kształt taki. I robiłam je akrylem. No a tutaj musiałam zdjąć, no bo na tej ręce będę robiła jutro na y, spotkaniu, jakby wiecie, o pracę. Jestem trochę zestresowana. No, zaczął mnie już brzuch boleć. Wiem, że to jest jutro, ale no nic fajnego. Mm, tym bardziej, że nie umiem jakoś super angielskiego. No i będzie to dla mnie trochę stres. No ale od czegoś trzeba zacząć, prawda? E, więc tak, ja się z wami już żegnam. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Buziaki. Pa!